Błąd względny to nic innego jak wyrażony w procentach stosunek błędu bezwzględnego do dokładnej wartości. A ten błąd bezwzględny w liczniku to po prostu różnica dokładnej wartości i przybliżonej wartości wzięta z dodatnim znakiem. Stąd wartość bezwzględna. My mamy x równe dwie trzecie, co oznacza, że mamy tutaj zero przecinek sześć w okresie, czyli po przecinku mamy same szóstki. Tymczasem nasze przybliżenie, które oznaczyłem jako x prim, to będzie zero przecinek sześćdziesiąt siedem. Przecież przybliżamy do drugiej cyfry po przecinku, a z uwagi na kolejną szóstkę, tę drugą szóstkę przybliżamy właśnie do siódemki. Zamieniamy na siódemkę. To teraz ten błąd bezwzględny to będzie większa liczba minus mniejsza, to daje nam zero przecinek sześćdziesiąt siedem minus dwie trzecie. Możemy to obliczyć za pomocą kalkulatora. Podejrzewam, że nawet wiele osób tak zrobiło. No ale jeśli tutaj rozszerzymy ten ułamek przez trzy, to szybko się okaże, że w ogóle nie potrzebujemy nawet pisemnego rachunku. To zadanie można wykonać wręcz w pamięci. Po rozszerzeniu przez trójkę, czyli po pomnożeniu licznika i mianownika przez trzy, dostaniemy bardzo łatwe do obliczenia wyrażenie. W liczniku po odjęciu dostaniemy jedną setną, którą natychmiast mnożymy przez sto, bo tam przecież czeka sto procent. No i dzielimy jeszcze przez dwa. To nam daje jedną drugą i pozostaje po tych stu procentach po prostu symbol procent. Także mamy tutaj jedna druga procenta. Poprawny wynik jest w punkcie A.